Gisella Cardia, Trevignano Romano we Włoszech, Orędzie Maryi. Moje umiłowane dzieci, dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie w waszym sercu. Dzieci moje, to są te czasy przepowiedziane i wy zostaliście wybrani jako świadkowie. Wkrótce wszędzie usłyszycie i ujrzycie wojny. Trzęsienia ziemi będą następować jeden po drugim, aż przyjdzie to najgorsze. Dzieci moje, miejcie wiarę. Módlcie się, módlcie się, módlcie się wiele. Tylko tak zdołacie się ochronić. Obecnie to, co nadejdzie, nie będzie mogło już zostać złagodzone. Ale wy niczego nie musicie się bać. Kochajcie Boga. Kontynuujcie wieczerniki modlitewne, powierzając się jedynie Jemu i Jego nieskończonemu miłosierdziu. Nie wycofujcie się, ale idźcie naprzód z siłą jedynej prawdy. Proszę was, dzieci, każdego dnia poświęcajcie się mnie, waszej matce. Ja okryję was mym płaszczem, by zawsze was chronić. Nigdy się nie bójcie. Módlcie się za Kościół, ponieważ szerzy się zamęt. Teraz was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.